Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam trzy metody na zarabianie, bardzo proste, bardzo mało ryzykowne, praktycznie 100% zysku, 0% ryzyka, także myślę, że naprawdę Wam się mogą spodobać. Jedną rzecz przypomnę, której wiele osób może zapominać, że też fajne zyski może przynosić. No i co ja jeszcze chcę powiedzieć? Na pewno chcę powiedzieć, że przez ten miesiąc głównie skupię się na kontencie o zarabianiu.
Dlaczego?
Po prostu na start wiele osób chce sobie zarobić i dlaczego tylko ja mam sobie zarabiać, jeżeli Wy również możecie sobie zarabiać i ja mogę przekazywać Wam tą wiedzę. Jeśli oczywiście macie jakieś swoje sposoby, to wbijajcie na Discorda bądź grupę na Facebooku, tam się też można komunikować między sobą, jakie macie sposoby na zarabianie.
Teraz kończąc ten mega długi wstęp, lecimy do materiału.
Ok, także znajdujemy się na moim koncie, gdzie mam 57 tysięcy monet. Jest to wszystko zrobione tym sposobem, który przedstawię Wam za chwilę. No a reszta jest gdzieś tam w moich inwestycjach. Jeśli chcecie o inwestycjach troszkę, to też na pewno mogę Wam nagrać o tym materiał. I o tym materiał będzie. Za 2-3 dni, gdy publikuję ten materiał, za 2-3 dni będzie właśnie filmik o inwestycjach na start. Także no przechodząc sobie już do sedna. O co chodzi w tym sposobie? Może najpierw listę transferową pokażę Wam. Jak to ładnie schodzi, w ogóle dowód na to, że to schodzi. To akurat się nie kwalifikuje do tego, ale to już tak. 400 monet, wszędzie widzicie tutaj 400 monet, sprzedawane karty za 400, 450, 350 czasami. Od czego to zależy i w ogóle jak ja to robię? Więc tak, no wchodzę sobie na nasz kochany rynek transferowy, no i daję sobie jakość złotą. Ok, ustawiam sobie licytację na 300. Pokazywałem już to w ostatnim materiale na moim kanale, ale teraz dokładnie się temu przyjrzymy. I biorę sobie taką kartę za 300, na przykład, o niech będzie tutaj czeski zawodnik, no i czekam, aż on się zrobi, akurat tutaj muszę czekać mniej niż minutę, co jest dość długim czasem oczekiwania, więc ja teraz to przytnę i widzimy się, jak go wylicytuję. Ok, więc wylicytowaliśmy sobie Czecha z Slavii Praga, no i co ja teraz sobie z nim robię? Na pewno sobie ustawiam 400. Dlaczego 400? Mamy wtedy prawie 100 końców zysku na karcie, więc to jest naprawdę fajny profit. No i za 400 mi schodzą, za 400 mi schodzą zawsze, no może z małymi wyjątkami, ale tym zajmiemy się już później. Po prostu, gdy karta nie zejdzie za 400, sprzedajemy sobie dopiero później, po tej godzinie, jeżeli Wam nie zejdzie za 350. Ale to są takie małe wyjątki, nie wiem, na przykład mam takiego słynnego gracza, który co chwilę się tam pojawia, taki piłkarz z Korei, no nie pytajcie, kto to jest, bo sam nie wiem. No i on mi nie schodzi za 400, ja o tym zapominam, bo ja hurtowo wystawiam sobie kopiuj wklej 400 końców, no i po prostu później dopiero przy wystawieniu na kolejną godzinę daję go za 350, ale również to jest zysk, zero straty. Dlatego no nie wiem, co Wam może, jakie są przeciwwskazania w ogóle ku temu sposobowi. Jeżeli to jest karta z dobrej ligi, jeżeli to jest karta na przykład z Premier League, to nawet możecie pokusić się o 500 monet, ale jeżeli to jest w ogóle jakaś perełka, to sprawdzacie jego wartość. Ale ja zazwyczaj wystawiam takie karty z dobrej ligi za 450 monet, to jest takie pewne. No i mamy fajny również zarobek, jeszcze większy. To już jest teoretycznie 150 monet, oczywiście dochodzi jeszcze oprocentowanie, będę to powtarzał za każdym razem, ale Czecha, tak jak już wspomniałem, wystawiamy sobie za 400 końców. Poleciał. No i poleciał.
No i on sobie tutaj będzie schodził za chwilkę. No i tak robimy sobie w kółko. Pewnie zastanawiacie się, jakim cudem przynosi mi to 50k zysku w godzinę, jeżeli to tak monotonnie się tworzy. Ok, więc teraz prawdopodobnie na ekranach widzicie taką mini tabelkę. Jeżeli ja w 5 minut mniej więcej zarobię sobie 5000 monet, po prostu wylicytuję, jak je sprzedam zawodników, niekoniecznie zejdą oni w 5 minut, to na pewno. Można też wziąć pod uwagę to, że mamy 100 miejsc ograniczenia na liście transferowej, ale raczej schodzą w miarę płynnie i możemy przez tą godzinę płynnie sobie to robić. Przynajmniej ja tak miałem, więc wy raczej też będziecie tak mieli, jeśli nie gracie na PC, wiecie, no taki mały żarcik między nami, bo PC to tam handel nie istnieje totalnie, nie no żartuję. Ci co umieją, to robią, ci co umieją, to naprawdę mogą się również dorobić, a nawet czasami więcej. Wracając do tematu. 5 minut to 5000 coinsów, bo 100 coinsów zysku na każdej karcie, 50 kart można maksymalnie mieć w swoich transfer targetach, czyli celach transferowych. No i jeszcze oczywiście dochodzi o oprocentowanie, ale nie chciałem już tego liczyć, więc to w ogóle nie jest mój poziom matematyki, ja tego nie będę liczył. Nie? Nie chciało mi się tego liczyć, no szczerze mówiąc nie chciało mi się tego liczyć, no ale pomnóżmy sobie to razy 2, czyli to już wychodzi z tego 10 minut, mamy 10 tysięcy coinsów. No i teraz analogicznie razy 6,
W sumie nie analogicznie, ale
po prostu moją drogą dedukcji razy 6 mnożymy sobie i mamy 60 tysięcy na godzinę. No i tak, ale zawsze może Wam ktoś nie zejść, zawsze może Wam jakieś opory to sprawić, zawsze możemy, nie wiem, pomylić się i kogoś policytować za 350, różne przypadłości mogą być, albo po prostu nie mamy pełnej godziny, tylko 50 minut. Albo ktoś się trafi droższy, zejdzie za 500 monet, zawsze są jakieś wyjątki, może to tak około 50 tysięcy, będę to zaznaczał, że około 50 tysięcy. Sposób numer 2 jest bardzo prosty. Widzicie teraz, że jest godzina 21, więc raczej tego sposobu nie zrobię o tej godzinie. O tej godzinie to ja mogę zrobić ten sposób w drugim etapie. Pierwszy etap to kupowanie takich dość grywalnych kart, dość pożądanych kart, czy to do SBC, czy to po prostu do gry. Podzielmy sobie to jeszcze na dwie strefy. Od godziny 17 do 23 ustalmy, że gra naprawdę sporo graczy i wtedy należy sprzedawać nasze karty. Natomiast kupować możemy od samego rana, właściwie nawet od 7, jeżeli ktoś o tej godzinie wstaje. No ja wtedy jestem w szkole, więc raczej tego nie zrobię. Na przykład do godziny 12, 13 już byłaby bardziej ryzykowna, więc mamy takie wymiary czasu jak 7, 12, jak i 18 do 23. Pięciogodzinne wymiary naszej pracy, naszego sposobu zwanego flippingiem. Flipping. Na czym on polega? Skupujemy karty w tych godzinach, które wymieniłem przed momentem, w tych rannych, a sprzedajemy w wieczornych. I naprawdę, jeżeli to są karty pożądane, tak jak już wspomniałem, naprawdę można się na tym fajnie dorobić. Ostatnio trochę rzadziej sobie wykorzystuję ten sposób, bo jednak lepiej działa na droższych kartach, a ja zainwestowałem wiele, więc mam tylko 50 tysięcy, ale z pewnością jak sobie dorobię sposobem poprzednim, to będę w ten sposób wykorzystywał. Polecam wszystkim, którzy mają dużo monet, nie wiem, trafili fajną kartę, żeby jeszcze bardziej powielić wasz budżet. No i to właściwie tyle, jeśli chodzi o ten sposób. Trzecim sposobem jest Najzwyczajniej w świecie robienie SBC. Robienie SBC, róbcie wszystkie SBC totalnie, totalnie, totalnie wszystkie. Te hybrydy narodowe, hybrydy ligowe, hybrydy ligowo-narodowe, jakkolwiek się to zwie, róbcie wszystko. Na tym się nie da też stracić, no, ale to jest takie gadanie, o którym wy wiecie jako gracze FIFA, o którym nie muszę mówić, jak i o tym, że powinniście grać drafty. Powinniście, jeżeli gracie dobrze, to grajcie drafty online. Drafty offline niekoniecznie mogą się Wam zwrócić, więc raczej bym nie polecał, ale dla graczy myślę, że tak od Golda 2 w górę mogą przynieść fajne korzyści, fajne profity. Może nie za długi materiał, ale teraz bardzo prosiłbym Was o zostawienie subskrypcji, jak i łapki w górę na moim kanale. No właściwie to jest tyle, więc no, jeśli Wam się podoba taki content, piszcie koniecznie na dole w komentarzach, a teraz ja Was żegnam. Trzymajcie się, no i cześć.